Dobra. Siemano. Mamy dzisiaj 17:19, a tak naprawdę jest 21. No, 21. <laughs> 07:04. Witamy. A no właśnie, zapomniałem opowiedzieć, co i jak się stało. Tak, to nie jest mój ciągnik. To jest sąsiada, tak jak i prosa, którą pożyczyłem, żeby sprasować sobie pole. Można i tak, nie? To ja nie wiem, jakiś kurde MTZ stary. A czy MTZ to powinien mieć tutaj tłumnik? No to jakaś biała Ruśka. Jumzik. Dobra. Włączamy prasę i lecimy sobie. No i co, dzisiaj sobie poprasujemy oto tym <laughs> jakimś nowoczesnym sprzętem w kostki, którym będę się wkurwiał, bo oczywiście on nie idzie idealnie za ciągnikiem, tylko obok ciągnika i trzeba te specjalne takie robić ruchy kierownicą, żeby wiedzieć, jak to złapać. Chociaż człowiek się już przyzwyczaił do pras takich nie kostkujących, tylko rolujących, tak, rolujących, więc ten pierwszy przejazd to będzie taki do dupy przejazd, jak nie wiem co. Ogólnie wszystkie pola już mam poprasowane, tylko zostało mi te, które zrobiłem poza odcinkiem, które skosiłem poza odcinkiem i tak szczerze zostało mi tylko tam 4 tony mi tutaj posypało tej iż pięknej pszenicy, którą będziemy sprzedawać sobie w okresie zimowym. Także no, a to jest trzeci odcinek. No i lecimy. Tu będę musiał te krzaki wyjebać. Zawsze, wszędzie trzeba te krzaki, drzewa wycinać. Najgorsze gówno, jakie może być. Dobra, tutaj sobie pojedziemy w ten sposób. Tu trzeba... I teraz kręcimy teraz. Jeszcze on jest taki bardziej skrętny. Mogłem ciapkę podpiąć do prasy. No ale cóż. Dał mi ciągnik, to jadę. Na pełnym baku dał. Trochę mu tam zjechałem już tego paliwa. A paliwo teraz drogie. W chuj.
O, idealnie wyszło. Tutaj, tak? Nie, będziemy poprawiać. Trochę do dupy to wszystko robię. Bo powinienem jeszcze chyba to pograbić, bo widzę, że to coś mi nie idzie. No ale cóż. Dobra, gramy jak naj... Ogólnie jest późno, trochę jestem zmęczony, wkurzony, ale nagrywam na piątek, na jutro odcinek. Także chyba łapeczka w górę musi się <laughs> od was, widzowie kochani. W ogóle jak tam słychać grę? Czekajcie chwilę. O, baben. Farmik mi się zaciął. Odciął się. Dobra, jakieś szumy mogą być słyszalne. Dobra, odejmiemy sobie trochę głośności. No i jedziemy dalej. Tym jumzikiem. Jakiś dobanie ciągnikiem. No ale cóż, innego nie ma, innego nie miał. Chociaż tu nawet nie wiem, do czego jest ta dźwignia. Chociaż mogę się domyśleć. Ale dobra. No i ogólnie będziemy od razu sprzedawać tą słomę, bo ja zwierząt nie mam. I ona mi się do niczego nie sprzyda, także kolejny dzień będzie zarabiania pieniążków. Chociaż na kolejny dzień zarabiania pieniążków. Tak wszystko sprzedam poza odcinkiem. Dzisiaj tylko tak jedną przyczepkę sobie sprzedam. Ładnie, elegancko. Dlaczego się spytacie? No to nie będę was zanudzał cały czas tym samym. A że na razie prasuję, to chyba was niczym nie zanudzam. W następnym odcinku może być trochę ciekawie, bardziej, bo będziemy sobie odbywać orkę pod rzepak. Tak.
Orkę, później uprawę i siewy rzepaku. Zrobimy sobie screena do miniatureczki. Później to ładnie wykleję i zrobię jakąś ładną miniaturkę. Kto wie, kto wie. Czy muszę się nauczyć miniaturki robić poza odcinkami? No ale na razie jak jestem w trakcie i pamiętam o tym, to sobie ogarnę. No i co? Lecimy tam od sąsiada tego MTZ Cisza. Zabraliśmy. Ładnie, elegancko. Później poza odcinkiem mu oddam go. A my sobie zbieramy tą słomę. Jestem ciekawy w ogóle, ile tych belek będzie i było. Ale cóż, na razie tego się nie dowiemy. Nie no, ja nie mogę. Aż tak dziwnie z kostkami być. Dawno człowiek tego nie robił. Z kostkami. Dobrze, że bynajmniej cofać umiem. No i widzę, że minus tego ciągnika jest taki, że ma wolny tylny bieg. Aż dziwne, bo ruskie lubią, no, ruskie ciągniki lubią zapierdalać do tyłu, to jest najśmieszniejsze. I nie wiem, jak ja tego nie czapnąłem tą prasą. W prawdziwym życiu by przeszło. Ogólnie co widzę, to mój kombajnik robi bardzo szerokie pokosy. Dobra, podjedziemy sobie jeszcze, zbierzemy tego jednego snopka do końca. Będę takim Januszkiem. Pieniądz to pieniądz. No, albo już nie. Dobra, wyłączmy. A, Y. Dobra, ja nie wiem, z któregoś farminga mi się przyssało, że to jest U. Oczywiście ostatnią belkę musimy wypchać ręcznie. Składamy prasę.
Uwaga, bo drzewko, krzaczek. Tutaj jest zajebisty zjazd na moją gospę. Dobra, to sobie wjedziemy. Zostawimy tutaj sobie tego MTZ-a, czy co tam. I tak nie będziemy na razie jeździć, zbierać z tego pola. Tylko wsiadamy w ciapka. No właśnie, tutaj mamy pszenicę, tu mamy jęczmień. Tak. Tu mamy stajnię, w której jeszcze nie ma byków. No ale będą. Dobra. Pusta przyczepa jest to rura z dwójki. I na szóstkę. I na szóstce pod górkę. Oj, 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 oj. Ciapek ma ciężko. O kurwa, ma serio ciężko. Skurwysyn jebany. Dobra, jedziemy. Kurwa, jedynkę muszę przebić. Ja pierdzielę. Dobra, jedziemy. Tutaj sobie zostawiłem pole. No, ostatnio robiliśmy na tym polu, także teraz nie będę zbierał tutaj belek pierw. Tylko zbiorę je na polu po jęczmieniu. Żeby nie było, dzisiaj będziemy pracować na wszystkich moich... O kurwa, jaka dziura. Na moich trzech polach. Co mi... Nie, to nie jest moje pole. Tak, tutaj mamy moje pole. Ale tu są dziury, ja pierdzielę. Będzie z sołtysem jakimś trzeba pogadać, żeby dziury tu połatał. Normalnie. Dobra. Ja pierdzielę, ile tych kostek tutaj jest. Dobra, stój, pyr, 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 pyr. Zgasimy cię. Albo, kurwa. To oszczędna... Nie ma tego, jak to się nazywa. To oszczędne w tym. W paliwie, a akumulator nie ma dużo żywotności, no to trzeba jakoś tu sobie poradzić. Dobra, będziemy to tak ładować. Może jeden wóz ze wszystkich tych moich pól będę mieć. Dobra, już mamy dwie kostki. Szkoda, że nie ma mocy wideł.
Bo bym sobie je poukładał normalnie. Tak widłami. Bo tak ręką to tak źle wygląda. No więc taki snopek 32 kg waży, także śmieszna waga. Oj, dobra, jakoś się dobije jakimś drugim snopkiem. Czyli nie będę robił takiego wielkiego piętra, bo nie mam po pierwsze pasów, a po drugie nie mam tyle snopków. No i czasu na wizji, żeby was zanudzać tym, jak układam sobie kostki. Wiadomo, jak będę mieć bydło, to będziemy układać sobie w stodole na strychu te słomy i jak to się nazywa? I siano. Dobra, lecimy sobie dalej. Myślę, że jako tako ten odcinek tutaj wyjdzie. Dobra. Same żaby tu słychać. I mam nadzieję, że ten odcinek nie wyjdzie tak jak w środę, że trochę za późno, bo to prawie w nocy było wydawane. Można tak to powiedzieć. Tylko żeby było normalnie. I widzę, że mam idealną przyczepę, żeby robić w ten sposób. Żeby robić w ten sposób snopki. To akurat wchodzi 4 i 3. No to 12 snopków, można powiedzieć, wchodzi na dół. No, dobra. Sarna zaczęła popierdalać. Dobra, nagle się znalazłem w ciągniku, nawet nie wiem jak. No ale cóż. Takie to życie. Łączymy sobie na luz. Chuj, że z górki powinien spaść.
Dobra, będzie, będzie. Dobra. To jest z 25 arów. Dosyć dużo mi tej słomy dało. Dobra, wejdzie tu drugi snopek, tak? Zobaczmy w ogóle, ile minut. 16 minut odcinka. No to idealnie sobie załaduję. I pojadę sprzedać. O. To ile jeszcze zostało? 4, tak? Tak. 4. Dobra, tutaj jeden. Normalnie jak ze starych dobrych czasów. Zabawa. No ale cóż, takie życie młodego rolnika. Trzeba samemu zapierdalać. Bo babie się nie chce, a mi się chce. Ja to tam mniejsza. Tak to już bywa. Dobra, to śmiesznie. O kurde, jaka wichura jest za oknem. Aż mi snopek spadł. Wichura, przepraszam. <laughs> Ulewa. Z wiatrem takim, że ja pierdzielę. Chociaż w farmingu mam słoneczko. Jest fajnie, przyjemnie. Bynajmniej nie musicie słuchać, chociaż nie wiem, czy wy słyszycie, czy nie słyszycie. To, co się dzieje u mnie na tym. No i kolejna fotka do Painta. Mi się wydaje, że wy, moi widzowie, to rozumiecie, że robię te fotki po to, żeby jak najlepiej dla was trzymać szyk tych, jak to się nazywa, filmów. Dobra. Dobra, pyryt. I nie zapis, raczej no, zapisywanie. Dobra, przyjdziemy sobie ogólnie tutaj. Aha, no spoko.
To jest biogazownia, a tu nie ma żadnych skupów, tak? A no właśnie, zapomniałem to sprawdzić. Tereny. Tędy jechałem, raczej tędy, tędy. Tu bym musiał kupić, nie? Żeby sprzedawać. A nie. Dobra. Lecimy na gospodarstwo. Znaczy na drugie pole. I ja na razie nie będę sprzedawał tej słomy, bo na razie nie mam gdzie. Po prostu będę musiał dodać sobie skup. No i bardzo dobrze, że tutaj sobie zostawiliśmy jednego snopka. Weźmy go sobie i pojedziemy z nim, czy ogólnie z tymi wszystkimi... O kurwa. Zapomniałem, że tu dziury, to trzeba jedynką sobie... Znaczy tą... Można powiedzieć, że czwórką pojedziemy sobie na spokojnie, żeby nic nie zwalić. Tu gdzieś będzie uskok? Tak, jest uskok. I pojedziemy sobie na tamto drugie pole. Dozbieram sobie no, do pełnej przyczepy, można powiedzieć, tych snopków. No i później pojadę je sprzedać, żeby nie jechać na pusto. Także jest super. O, tu mamy jeziorko, tu mamy rów. O kurwa. Ciapek zaraz uszczelkę wypluje, bo teraz tak spojrzałem, że on aż dymi. Jak ma ciężko. Patrz, tak jak mu się w pizdę daje. Dobra, to mniejsza. Ale buksuje. Czarno. Dobra, tutaj sobie nim staniemy. A ja już go zgaszę, zostawię na biegu. No i co? W tym odcinku to na tyle. O!
Tu będzie ładniejszy screen. Tyk. No. To ja się z wami żegnam. Do następnego. Na razie. Czyli do poniedziałku lub niedzieli. Siemano.